Myślę, że w stosunku co do Mateusza, czy Łukasz Różański, czy nawet Mateusz Masternak, no to wiadomo, że nieładnie się zachował, już nie mówiąc o Balskim.
To jest Boks jest sponsorowany przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
To jest Boks dzisiaj właściciel Tymex Boxing Promotion, pan Grabowski, promotor, również Gromdy, tak? I chyba ostatnio ten projekt się świetnie wypalił, może zacznijmy od tego.
Witam serdecznie. Tak, jeśli chodzi o Gromdę, to już po Gromdzie nic więcej się nie liczy jak tylko Gromda, bo wiadomo, że emocje na Gromdzie są bardzo duże i w porównaniu do boksu naszego zawodowego to już po obejrzeniu to już jest to w ogóle co innego, tam są emocje, tam jest krew, tam jest to, co ludzie czekają, na co czekali kiedyś, a dzisiaj mówię, boks już jest troszkę inny po obejrzeniu Gromdy.
Właśnie, organizacyjnie chyba dużo łatwiej spiąć coś takiego z jednak nieprofesjonalnymi zawodnikami, niż męczyć się z federacjami, tymi wszystkimi przepisami i załatwianiem rywali z zagranicy.
Powiem szczerze, że tak, bo wiadomo, że jak robimy nabór, to mamy około 300 zgłoszeń. Z 300 zgłoszeń zawodników chętnych, którzy chcą wystąpić na Gromdzie, a wszyscy wiemy, że możemy tylko wybrać 8 i 8 wybieramy. Wiadomo, że większość jest poszkodowana, bo dużo mamy i też opinii, i później po prostu telefonu, że dlaczego nie on, a ktoś inny. Myślę, że to po prostu w najbliższym czasie też będziemy chcieli rozwiązać, bo będziemy chcieli z tymi zawodnikami podpisywać kontrakty takie długoterminowe, bo wiadomo, że teraz mamy kontrakty bodajże na 5 walk i zawodnik musi stoczyć dla federacji 5 walk, ale myślę, że z czasem będziemy podpisywać kontrakty takie jak w boksie, bo tych zawodników się zgłasza coraz dłużej i coraz więcej zawodników ze sportów walki, czy to z MMA, czy też z jakichś innych dyscyplin, ale na pewno jest dużo chętnych.
No właśnie, a w boksie gala w Częstochowie, która zapowiadała się powiedzmy wyśmienicie, no bo jednak Arab wreszcie miał zawalczyć z Fordem, to wypadło i teraz słyszę, że jeszcze jedna walka może wypaść, tak?
Znaczy tutaj ja myślę, że tutaj głównym napędem, takim ogniwem napędowym jest Arab i tutaj się nic nie zmienia, bo Kusanow, który jest w zastępstwie za Forda, też na pewno nie przyjedzie i się nie przewróci, tylko to jest zawodnik z doświadczeniem amatorskim, olimpijczyk, boksował na Mistrzostwach Europy, dlatego myślę, że tutaj też możemy liczyć na dobrą walkę. Też jak ci, co śledzą boks, to wiemy dobrze o tym, że Kusanow walczył z Damianem Jonakiem i ta walka mogła iść w dwie strony, ta walka była wyrównana. Dlatego myślę, że tutaj takiej łatwej przeprawy dla Roberta nie będzie. Jeśli chodzi o inną walkę, no to tak, rozmawiamy z rywalką, z inną nową rywalką dla Laury Grzyb, ale tutaj jeszcze tego nie chcę potwierdzać dzisiaj, że po prostu ta rywalka się zmieni, bo Gentile ma problemy z badaniami i z federacją, czy dostanie autoryzację na walkę, bo wiadomo, że Gentile to już wiekowa zawodniczka, no ale miejmy nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. Jeśli by miało tej rywalki nie być, mówimy o Gentile, na pewno mamy zastępstwo, też na pewno dobre i myślę, że jeszcze lepsze.
Bardzo odważne zestawienie Ślusarczyka. Jak to jest? To ma być taka weryfikacja dla niego? Czy jesteście tak bardzo wierzycie w niego, że on jednak przejdzie bez problemu przez Czyżyka?
Nie, powiem szczerze, że wiadomo, że Mateusz chce zawsze dawać dobre walki i tych zestawiać zawodników i w równych walkach i myślę, że taka walka Ślusarczyk-Czyżyk to jest taką walką właśnie stworzoną przez Mateusza, która jest 50 na 50. Myślę, że wiadomo, że tutaj jeden i drugi ma dużo do zyskania. Jeśli wygra Czyżyk, wiadomo, będzie swoją drogą i będą mówić o nim, że to jest prospekt. Jeśli wygra Ślusarczyk, to powiedzą, że po prostu ostatnia walka Ślusarczyka była tylko wypadkiem przy pracy i będziemy dalej na niego stawiać. Dlatego myślę, że tutaj ze względu na kibiców i dla zawodników to na pewno walka, na którą czekamy i zobaczymy. No, wygra lepszy.
Z perspektywy tych gal, które się już odbyły, czy przejście do TVP było takim dobrym ruchem i czy teraz jest łatwiej, lepiej?
Ja powiem szczerze, że tutaj czy w TVP, czy w Polsacie, no to było tak samo. Tutaj ja robię taką samą robotę, jak robiłem czy tu, czy tu. Myślę, że tutaj wiele, wiele się nie różni. Tam jakieś kwestie promocyjne pewnie są lepsze w TVP, ale myślę, że to jest taka no, nie mówiąc, że dużo lepiej, no ale na pewno lepsza droga po prostu dla promocji czy grupy, czy zawodników, bo tutaj nie ma żadnego problemu, tam jakieś problemy zawsze, zawsze były, ale ogólnie myślę, że czy współpraca z Polsatem, czy z TVP to wygląda na podobnym poziomie.
Parzęczewski, wiadomo, że wszyscy zawsze pytają o te najważniejsze walki, o walki o Mistrzostwo Świata, jak o nim jest mowa. Kiedy możemy liczyć na to, kiedy on się doczeka tych właśnie walk o pasy?
Wszyscy mówimy o walkach o Mistrzostwo Świata, tutaj trzeba tak naprawdę pokazać się na swoim podwórku i myślę, że taka szansa Araba na walkę o Mistrzostwo Świata już była dwukrotnie. Z tej szansy nie skorzystaliśmy. No teraz wiadomo, trzeba czekać na kolejną swoją szansę. I myślę, że w rankingach wagi półciężkiej Arab jest i taka walka w wadze półciężkiej mogła pewnie by być. A jeśli chodzi o superśrednią, no to zobaczymy. Wiadomo, że Robert musi, te dwie ostatnie walki tak nie poszły po jego myśli i teraz w tej walce musi się pokazać naprawdę z dobrej strony. No i po tej walce mamy już tam obiecane, coś tam obiecane, nie będę zdradzał, co to jest, ale na pewno to jest coś dużego, coś w podobie Ewy Brodnickiej, ale nie mówię o walce o Mistrzostwo Świata, tylko po prostu kwestie jakieś tam inne. I myślę, że tutaj się doczekamy po tej walce jakichś tam więcej szczegółów i będziemy mogli powiedzieć.
Właśnie Ewa Brodnicka, wszyscy też czekali na taką weryfikację Ewy Brodnickiej, no i się chyba doczekali, bo ta walka z Mikaelą Mayer ma być naprawdę duża. Widziałem już w zagranicznych mediach nawet wywiady z Ewą Brodnicką. Gdzie ona będzie się przygotowywała, jak się będzie przygotowywała i czy uczestniczy w tym właśnie promotor, czy ona robi to na własną rękę?
Znaczy, jeśli chodzi o Ewę, wszyscy zawodnicy czekają na taką szansę, tylko że nie ukrywajmy, że my do tej szansy Ewę doprowadziliśmy jako Tymex Boxing Promotion i robiąc te walki o Mistrzostwo Świata, obrona pięciokrotnie, pięciokrotnie trzeba było wydać na te walki pieniądze w Polsce. Tutaj w Polsce nikt takich walk nie robi. Wiadomo, że lepiej tutaj zbudować zawodnika, nabić mu rekord i później go wysłać za granicę. W przypadku Ewy jest odwrotnie i myślę, że w przypadku całej grupy Tymex Boxing Promotion jest inaczej. Tu wiadomo, my ciężką pracą, Ciężką pracą chcemy po prostu to pokazywać, że po prostu zasługujemy na to, bo jak wszyscy wiemy, że tym zawodnikom, którzy u nas boksują, też nigdy nikt nie dawał szansy, a my po prostu im daliśmy i myślę, że tutaj się, czy zawodnicy, czy my odpłacamy wspólnie idziemy do przodu i razem budujemy czy markę Tymex, czy po prostu nazwiska zawodników. Dlatego jeśli chodzi o Ewę, to Ewa tak, przygotowuje się jeszcze do końca września w Polsce. Promotor bierze w tym czynny udział. Wiadomo, że tak, wiadomo, że Gus Curren jest w Polsce i myślę, że na koniec września Ewa poleci na Florydę do Gasa. Czekamy też na ostateczne potwierdzenie, bo wiadomo, że mamy wstępny termin 24 października, ale być może się to zmienić i prawdopodobnie na późniejszy termin. Nie mówię, nie wiem, czy tydzień, czy dwa dalej, mówimy tutaj o listopadzie, ale miejmy nadzieję, że na dniach dowiemy się, jaki to będzie konkretny termin i po prostu na jaki termin się będziemy przygotowywać, bo na dzień dzisiejszy jest to 24 październik. I tak to wygląda, mówię, no tutaj Ewa spędzi bodajże miesiąc na Florydzie, 6 dni przed walką przyleci do Las Vegas, no i walka, zobaczymy.
Jeszcze chcę zapytać o inną zawodniczkę Tymexu, Laurę Grzyb. Ona już mówiła teraz o pasach, pas mistrzyni Europy, już o nim myśli. Tak, czy to jest realne w perspektywie roku, żeby taką walkę zorganizować, czy jeszcze dajecie jej czas?
Jak najbardziej jest to realne, bo wiadomo, że ja zawsze staram się słowa dotrzymywać i bodajże na gali w Pionkach, jak zobaczyliśmy z Mateuszem, jak Laura boksuje, to na pewno na to zasługuje. To jest taka mała gwiazdeczka też Tymexu i myślę, że tutaj zastępstwa czy po Ewie Brodnickiej, czy tego ktoś musi pałeczkę przejąć. Mamy jeszcze Saszę Sidorenko, która też chce po prostu zdobywać te pasy mistrzowskie i myślę, że też tak będzie, no ale wiadomo, że Laura Grzyb to wiadomo, że i dobrze się sprzedaje medialnie i dużo jej w mediach, wiadomo, że tutaj z tym u Saszy jest troszkę inaczej, ale dzisiaj wiadomo, żeby się sprzedawać, żeby ktoś chciał kogoś oglądać, to musi wiadomo w tych mediach, w social mediach też być i to robić. Myślę, że tutaj Laura jest takim przykładem i myślę, że ten pas, tak jak powiedziałeś, na przestrzeni roku przyszłego, czy roku w ogóle jest możliwy i myślę, że do takiego pasa doprowadzimy.
Boli Was trochę ta gala w Tarnowie, bo wasi zawodnicy, może nie wszystko wasi zawodnicy, ale walczył u Was Różański, tak? U Matiego na gali. Wydawało się, że to będzie zawodnik, który z Wami zwiąże swoją przyszłość. Balski to wiadomo, a też Mateusz Masternak w końcu współpracował z Wami przy okazji tej gali z Adamkiem i Abelem. Czy to jest, myślisz, tak specjalnie zrobione, żeby Wam zrobić na złość, czy po prostu dlaczego zawodnicy wybrali tamtą grupę?
Wiesz co, ja nie wiem, ja po prostu tutaj nie widzę jakiejś...
No nie wiem, no nie widzę celu, jaki miałby być stworzony na tej gali w Tarnowie, bo powiem tak, że jeśli chodzi o Mateusza Masternaka, to ja osobiście zrobiłem mu galę i załatwiłem pas walki WBO Europe po prostu na gali bodajże z Adamkiem i on boksował i taki pas zdobył. To na pewno zdobył dzięki mnie i dzięki Mateuszowi. Jeśli chodzi o Łukasza Różańskiego, no to on dogadywał się z Matim. Wiadomo, że oni byli posłowie, też nie chcę po prostu mówić i nie chcę jakieś tam używać brzydkich słów, jak ktoś tam rzuca słowa na wiatr. Dlatego nie wiem, jeśli chodzi o Adama Balskiego, tak? Mówiłeś o Adamie Balskim? No wiadomo, że z Adamem Balskim jest współpromocja, ale mówię, nic na siłę, wiadomo, każdy sobie wybiera swoją drogę, każdy ma jakieś tam swoje postanowienia, daje jakieś słowa, no i po prostu on się sam musi z tych słów później tłumaczyć, a nie ja, bo myślę, że w stosunku co do Mateusza, czy Łukasz Różański, czy nawet Mateusz Masternak, no to wiadomo, że nieładnie się zachował, już nie mówiąc o Balskim, bo też wiadomo, że Balski też był promowany przez Mateusza i dostawał walki wieczoru, był na obozach i w osadzie Śnieżka i trenował z Adamkiem. Dlatego mówię, no każdy wybiera swoją drogę, ja wszystkim życzę jak najlepiej, niech idą, po prostu ja nie muszę z tych zawodników korzystać, ja mam dużo swoich zawodników, których po prostu chcę też promować, żeby po prostu osiągnęli jak najwyższe cele i myślę, że całkiem dobrze nam to wychodzi. Myślę, że jeśli jakby nie ten koronawirus, to na pewno by było dużo lepiej, chociaż nie narzekajmy, nie ma tragedii.
Jak będzie z publicznością w Częstochowie? Czy będą mogli się pojawić kibice?
No, robimy tutaj galę stolikową i tutaj będzie prawdopodobnie do 250 osób, bo wiadomo, że impreza bez imprezy masowej to nie może być więcej niż 300, dlatego możemy tylko do 300 osób wpuścić i myślę, no, mieliśmy dwie możliwości, albo odwołać galę, albo po prostu ją zrobić stolikową. Robimy ją stolikową ze względu na zawodników, żeby ci zawodnicy zaboksowali. No i mam nadzieję, że wszystko wypali, że walki będą dobre, bo też ta karta walk nie jest najgorsza, nawet jak wypadł ten Ford, o którym się po prostu mówiło i mówił, krzyczał, że Arab się go boi, nie chce podjąć walki, no Arab podjął walkę, no to widać, to zrezygnował z niej Ford. No nie szukam tutaj podtekstów, mam nadzieję, że faktycznie jest kontuzjowany i miał zerwany biceps, chociaż ostatnio widziałem zdjęcie na Instagramie i normalnie rękoma machał, dlatego no nie wiem, czym to było spowodowane, ale dobra, no trudno, czas minął, trzeba po prostu robić swoje. Myślę, że karta jak na ten okres jest na pewno bardzo dobra i myślę, że kibice będą zadowoleni po obejrzeniu tej gali.
Na jaką walkę ty najbardziej czekasz?
A ja powiem szczerze, że z reguły ja staram się te walki dobierać, żeby one były równe i tutaj nawet się zastanawiałem, bo powiem tak, że bo tego jeszcze kibice nie wiedzą, ale jest walka Brady z Dorticos i prawdopodobnie ona będzie w TVP i gala, która nasza miała się zacząć o 19, zacznie się o 18. Dlatego ze względu na to, na antenę, że Dorticos będzie boksował z Bradisem i gala rozpoczniemy o 18, a nie tak jak zwykle o 19. Dlatego to taka informacja dla kibiców.
Okej, to czekamy na ten boks. A co z Gromdą? Kiedy możemy liczyć na ten finał?
Czekamy na boks i wiadomo, że tutaj też sukcesywnie wszystko robimy odnośnie Gromdy. Chcemy Gromdę zrobić jeszcze w tym roku i nie wiem, czy to będzie koniec listopada, czy przełom do połowy grudnia. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie dopniemy miejsce, w którym się ma odbyć, bo powiem szczerze, że dzisiaj ze względu na te obostrzenia i to sytuacje, jakie mamy i napięty harmonogram, no to te daty musimy takie wybierać, żeby po prostu się nie nakładać tak jak ostatnio, bo widzieliśmy, że ostatnio przełożyliśmy galę z soboty na piątek ze względu na KSW. Dzisiaj widzimy, że też te gale wszystkie federacje robią jak najczęściej i myślę, że koniec listopada, początek grudnia coś na pewno będzie. Myślę, że niebawem to ogłosimy.
Mam nadzieję, że podobało Wam się wideo. Zapraszamy więc do subskrypcji kanału To Jest Boks.